Cześć, w tym filmie test i prezentacja elektrycznej bruzdownicy firmy Dedra, model D E D siedemdziesiąt dziewięć osiemnaście. Na bruzdownicę mamy trzyletnią gwarancję, a w zestawie mamy instrukcję obsługi i kartę gwarancyjną, dwie tarcze o średnicy stu dwudziestu pięciu milimetrów do cięcia na sucho, zestaw akcesoriów, dodatkowy uchwyt, klucz do montażu tarczy i dłuto. Bruzdownica ma silnik o mocy tysiąca pięciuset watów i tarcze będą się poruszały z prędkością obrotową wynoszącą osiem i pół tysiąca obrotów na minutę. Szerokość bruzd możemy sobie regulować w zakresie od ośmiu do trzydziestu milimetrów, a robimy to za pomocą tych podkładek, krążków, które kładziemy pomiędzy te tarcze. Im więcej tych podkładek, tym szerokość bruzdy będzie większa. Głębokość bruzd również jest tutaj regulowana. Odkręcamy motylek i przesuwamy tą wewnętrzną osłonę, a zrobić to możemy w zakresie od pięciu do dwudziestu dziewięciu milimetrów. Po zamontowaniu tarczy zakręcamy motylek z osłoną. Bruzdownica ma przycisk bezpieczeństwa, po jego zwolnieniu dopiero możemy uruchomić urządzenie. Silnik jest z wolnym startem. Mamy łatwy dostęp do wymiany szczotek. Po prawej stronie kółko prowadzące i odciąg do odkurzacza. Przewód sieciowy jest dosyć gruby, żelowany, o długości około trzech metrów. Na obudowie mamy zaznaczony kierunek obracania tarcz, a więc tą bruzdownicą będziemy pracowali do przodu. Silnik jest długi, ale wąski. Wydaje mi się, że wygodnie będzie się manewrowało tym narzędziem. Odrysowuję poziomą i pionową linię. Potrzebuję tutaj zrobić bruzdy, w których potem schowam przewód zasilający do elektrycznego wentylatora. Do bruzdownicy należy podłączyć odkurzacz budowlany, ponieważ w przeciwnym razie całe pomieszczenie czy cały poziom będzie bardzo zakurzony. Mamy tutaj dwie tarcze tnące w betonie, w tynku, a więc naprawdę będzie się bardzo kurzyć. Zobaczymy, jak spisze się odciąg tej bruzdownicy, czy ten odkurzacz będzie w stanie wszystko odsysać. Bardzo wygodnym rozwiązaniem jest odkurzacz z gniazdkiem na elektronarzędzia. Przełączamy na dwójkę i po uruchomieniu bruzdownicy odkurzacz sam się uruchomi. Oczywiście wcześniej musimy podłączyć odkurzacz do zasilania.
Jak widać, kanał odprowadzający pył od bruzdownicy jest w porządku i mój odkurzacz też daje sobie radę. Można śmiało pracować bez maski. Te bruzdy nie muszą być oczywiście idealnie równe, natomiast cieszę się, że w miarę równo udało mi się wykonać to tą bruzdownicą. Według mnie ta bruzdownica z Dedry radzi sobie bardzo dobrze i moim zdaniem takie narzędzia jak bruzdownice są bardzo pomocne w wykańczaniu, w remontowaniu domów, mieszkań. Bardzo przyspieszają pracę, no i są mało inwazyjne w połączeniu oczywiście z odkurzaczem. Nie musimy dłutem wykuwać takiej bruzdy, powodować wielu wstrząsów i drgań w domu. No i oczywiście wygodniej nam się to robi, bardziej estetycznie, niż jeżeli mielibyśmy to nacinać szlifierką kątową z pojedynczą tarczą. Napiszcie, jakich wy bruzdownic używacie, co sądzicie o tej. Ja wam dziękuję za oglądanie, do następnego filmu, hej!